Katarzyna Jackowska-Enemło w ramach projektu Daleko do Miasta – narracje o kulturze lokalnej prowadziłam razem z Iwoną Sojką warsztaty antropologii praktycznej dla dzieci. To nie są zwykłe warsztaty. Polegają na tym, żeby uświadomić dzieciom, że narzędzia, którymi posługują się badacze, antropologowie, etnografowie, czyli e, narzędzia intelektualne, nie technologiczne, czyli umiejętność obserwacji, zapamiętywania, notowania, patrzenia na rzeczy znane od zupełnie innej strony. To są narzędzia, które wszyscy posiadamy i które mogą nam wszystkim ułatwić, ulepszyć, uciekawić życie, że pozwalają nam dowiadywać się, skąd jesteśmy, z jakiego miejsca, poznawać świat, w którym żyjemy, poznawać samych siebie i innych ludzi, których spotykamy. Na tych, na tych warsztatach prowadziliśmy z dziećmi rodzaj gry. Bawiliśmy się w badaczy właśnie, którzy na przykład notują długie, skomplikowane historie za pomocą obrazków. Zamienialiśmy się w kosmitów, którzy muszą rzeczy i miejsca tak znane jak kuchnia, szkoła, boisko opisać swojemu kapitanowi na orbicie, tak jakby, tak jak kosmita, który to pierwszy raz widzi. Bawiliśmy się, bawiliśmy się w kalambury, bawiliśmy się w opowiadanie historii i wypytywanie o historię. One są specyficzne, te warsztaty, dlatego że fajnie jest je też robić w terenie, w jakim w konkretnym miejscu, w konkretnym mieście, w konkretnej wsi, ale dla potrzeb, dla potrzeb jakby systemu szkoły, przedszkola, szkoły raczej, są zamienione na warsztaty stacjonarne. No i się okazuje, że dla dzieciaków to jest wielka frajda, naprawdę, umieć popatrzeć na siebie, na swoje otoczenie, na swoje miasto od takiej strony. Także dzieci były zadowolone i my też.
Dziś uczniowie naszej szkoły uczestniczą w warsztatach z podstaw antropologii. Myślę, że przyniosą one dla nich wiele korzyści. Nazywam się Magdalena Góź, jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej w Ulanicy. W szkole
Nazywam się Anna Ziomek. Tutaj pochodzę z Dynowa.
Z Dynowa. I dzisiaj brała Pani udział w
W tych warsztatach antropologicznych dla dzieci. No myślę, że to jest takie coś innego, takie rozwijające myślenie, ciekawość dzieci.